Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pobawimy się w grę o nazwie Multiversus. Co to jest za gra? To jest taka, właśnie jak widzicie na swoich ekranach, taka animowana, śmieszna gierka, taka bijatyka. Można grać w różne tryby. Ja tutaj troszeczkę, jak widzicie, sobie pograłem, mam dziewiąty poziom, kariera to jakaś nie powala, mimo tego, że widzicie te wszystkie statystyki. Gram na komputerze, ale mam podłączony kontroler. Tak więc no jest mi łatwiej po prostu grać w nią. Tutaj widzicie moje statystyki, coś tam odblokowałem. Tutaj jest jakaś przepustka bitewna, jakiś sezon się zaczął, wiel-, wiele aktualizacji miała ta gra ostatnimi czasy. Są różne postacie w niej, może nie jest ich jakoś tak mega dużo, ponieważ ta gra dopiero jest no jeszcze na, na wczesnym etapie. Tak więc bez zbędnego przedłużania postanowiłem, że w dzisiejszym odcinku trochę sobie powalczymy. Włączę te dwa tryby, drużynowe albo jeden na jeden, co nam wyjdzie, to, to, to przyjmiemy. Naj, najwięcej no to gram sobie Wonder Woman. Bardzo mi się podoba ta postać przez jej umiejętności. Także tutaj granat jest bardzo fajny, ponieważ ma bardzo mocne i takie nietypowe ciosy. Ma też, z tego co dobrze pamiętam, rakietę może wypuścić. Więc jest na, naprawdę fajna. Harley Quinn jest też ciekawa, według mnie trochę ciężka. Bardzo dużo ludzi gra Bugsem. Jest bardzo O P według mnie. Jest także kudłaty. Wydaje się być niewinny, natomiast jest naprawdę mocny. Doszedł Rick i Morty, a właściwie sam Morty. Nie wiem, nie grałem jeszcze na niego, więc zobaczymy. Tom i Jerry też jest, też jest mocny. Ja sobie pogram Wonder Woman. Dobra, znalazło nam kogoś.
Choose your character.
Okej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Gram z Batmanem w teamie na Mortiego. O właśnie, Morty pierwszy raz. Tutaj poziom siódmy, więc trochę gościu grał. Są różne tryby, akurat tutaj dwa na dwa. To jest do, jak dobrze pamiętam, pięciu eliminacji na, na mapę. Jak się gra jeden na jeden, to trzeba wyrzucić przeciwnika dwa razy z ringu. Można także grać rewanże, tak więc jest ciekawie.
All right, Batman. Let's show them what we're made of.
Tutaj sobie trochę zadrwimy.
Look at this, a little Justice League reunion.
No dobra, no to pora się troszeczkę pobić, no. A do, do czterech, jak widzicie, jest. Tak. Batmana już wyrzucili.
I could do this all night. Try me.
Okej, dobra, jakiś teleport ma Morty, trzeba uważać. Ale nas wybili. Aj. Dobra, okej.
Trochę go tam wezmę. Dobrze jest. Tylko żebym teraz ja nie zepsuł. Ojej, to leży. Aj, koniec, wykopali mnie. Szkoda. No cóż, było blisko. Było blisko. Zobaczymy, czy będą chcieli rewanżu. Jak to wygląda z obrażeniami? No, miałem najgorsze niestety. Dobra, Batman nie chce rewanżu. Może też zgrzankować kogoś. Takie uhonorowanie gracza. Dobra, co ja tu mam? Zadrwij z przeciwnika. Tak. Ataki wręcz się udały, więc ta przepustka się powoli nabija. Wyrzuć z przeciwnika z ringu za pomocą pocisku dwa razy. No dobra, okej, no to gramy dalej. Zagramy sobie Harley Quinn. Mamy Harley, niech będzie.
Send in the clowns, hot stuff.
Ja tu sobie jeszcze zobaczę z ciekawości, jak to wyglądało. Jedno wyrzucenie z ringu. Okej, no nie było źle, natomiast... No właśnie. No ten gigant napsuł trochę krwi, czterysta osiemdziesiąt obrażeń. To jest dużo. Wydawać się może, że jest mało. Natomiast nie, uwierzcie mi, to jest dużo w tej grze. Jeszcze jak się gra. A przynajmniej na tym moim poziomie, no jakiś nie jest najlepszy. Tak. Gram sobie dla zabawy. Poziom drugi kontra poziom dziesiąty, piąty. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Szczerze jestem, jestem bardzo za, zaintrygowany. Z racji tego, że są dwa króliki. Yy, tak, więc starcie królików będzie. Zobaczymy, który królik okaże się lepszy. Mam nadzieję, że z mojej drużyny.
You'll get a kick out of this one.
Ło, Batman aż poleciał. Okej, wykopaliśmy go, brawo.
Not this time.
Mamy punkt. Jeszcze raz Batmana odpychamy. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dobiję go. Nie dobiję, czy mnie sam dobije? A, dobra, okej, udało się. Życie na krawędzi takie jest.
Got a gadget for this?
You may even be stronger.
Dobrze, ale się udało wybić. Właśnie jak wiecie, czasami wykopać to też nie jest łatwo, a niestety padłem. Muszę mu pomóc jakoś, nie spamować jednego przycisku. Cały czas skaczą, to trochę nie pomaga. Okej. Dobrze, dobrze, co zrobił królik?
Yeah, love that Nazi
Dobrze, bardzo dobrze, udało się. Uff. Nice.
Come on, B-Man. You ain't afraid.
Okej, to było fajne. Udało się, nie wiem ile obrażeń, jestem też ciekawy.
Piss, piss, piss.
Uwaga, dwieście czterdzieści siedem, no dobra, okej. Stawaj do walki, a Batman znowu odmówił, niestety. Odblokuję nagrody, które mogę, czyli tutaj będę miał ikonę profilu, o proszę.
Spoko. Zawsze coś. Jest jeszcze kolekcja i właśnie jeszcze wam pokażę, bo nie, nie pokazywałem, właśnie są bonusy. I te bonusy także można trenować. Ja na razie wytrenowałem sobie jeden. I tutaj są tak zwane ultimate, tak, wyjątkowe bonusy i są także takie pomniejsze właśnie, jak widać, pożyteczne, defensywne i są ofensywne. Ja jak widzicie mam jeden defensywny, dwa są pożyteczne, czyli właśnie twoja drużyna zadaje dziesięć procent więcej obrażeń po osiągnięciu stu obrażeń. To jest też ciekawe, ponieważ im więcej ma się obrażeń nabitych, tym po prostu mocniejsze są te ataki i tym dalej się wykopuje zawodnika. Tak więc jest naprawdę to, to ciekawa mechanika. Twoja drużyna otrzymuje cztery procent, o cztery procent niższe obrażenia. Twoja drużyna zyskuje dziesięć procent krótsze odnawianie umiejętności, właśnie to jest to. I tutaj Beach Hafajsosa na przykład, jeżeli chodzi o Wonder Woman, czyli czubek lasa odrzuca z dużą siłą. Ja tego używam, ponieważ jest ciekawe, bardzo fajna tej postaci, także mam to odblokowane na niej, aż mi się kontroler odłączył z wrażenia. Tak więc no dobra, bez zbędnego przedłużania możemy lecieć na kolejny mecz. LeBron James jest dostępny, ograniczony czasowo, darmowa rotacja. Spróbujemy. Jest Arya Stark. Ona jest z... A, czekajcie, muszę sobie przypomnieć. Gra o Tron, o. Ona jest z Gry o Tron, przypomniało mi się.
Prepare yourself.
No cóż, no... Ona też jest mocna. Grałem na nią, jak pierwszy raz uruchamiałem tę grę. Dość często mi znajdowało tego przeciwnika, więc też jest, też jest ciężka do, do przejścia. No ale zobaczymy, no pierwszy, pierwsza gra LeBronem. <laughs> Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Kolejne dwa na dwa. dwa na dwa jest o tyle właśnie śmieszne, że jest, że jest kolega do pomocy, tak? Nie wiem, czego się mogę spodziewać po, po LeBronie. Na razie dostaję niezły oklep. Ta Maria Stark się męczy. A Morty, nie wiem co robi Morty. Morty chyba chce spaść, ale dobra, udało mu się. Ajajaj, zablokowali mnie. Było nieźle. No jest ciężko, no dobra, lecę niestety.
Match point.
Po raz drugi.
Red team.
Ajajaj, chyba przegraliśmy. No cóż, a to nie był łatwy mecz. Ale LeBronem wydaje mi się, że dałoby się wygrać. Natomiast pierwszy raz tą postacią grałem.
You go to doctor.
Okej, nie było źle, obrażeń jakichś...
I could eat you.
No właśnie, też jakichś najlepszych nie, nie zadałem. Natomiast dobra, pokażę wam, jak wygląda rematch. Rematch to jest B O trójka tak zwana, czyli gra się do dwóch wygranych. Dobra, no to pora sobie wziąć moją ulubioną postać.
Do not mistake a desire to avoid violence with An inability to deal with it.
Czyli właściwie taką, którą najwięcej ograłem. O właśnie, okej, ciekawe. Też jest... Był już królik na królika, teraz pora na pojedynek Wonder Woman. Zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. Będzie ciekawie. Dobrze, dobrze idzie, ajajaj, że mi też dobrze. Dobrze, dobrze, to było fajne. Chcieli mnie tutaj szybko ubić.
Stronger than ever.
Natomiast y, mi się udało uciec, im się nie udało. Królik, ajajaj, dobrze. Zrewanżowali się, no cóż.
I refuse to surrender.
Aj, dobrze, udało się.
Match point. Blue team.
Now it's my time to shine.
Wow, ale mnie coś przywróciło. Niestety jest dwa do dwóch. Aj, wybili mnie. Aj, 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 aj. Powiedziałem dwa do dwóch, tam trzy do trzech. No szkoda, no nie było łatwo. Nie było łatwo. No widzicie, no taka jest gierka. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. Obrażenia. Obrażenie już sensowne. Automatycznie umieszczono cię w drużynie. Eee, nie, no nie chcę. Czy po co? Co tu się dzieje? No dobra, no to co? Parę, parę jeden na jeden. Pora sobie zagrać.
My mother told me that fighting does not make you a hero.
Tak, tak, dokładnie. Yy, dokładnie, Wonder. Nie wiem, czy mam się bać.
The infants of our tribe are stronger than you.
Ma Parika i Mortiego. No dobra, no to pora na, na bitwę w takim razie. Tutaj jest te przedmioty, te, te dwa głośniki, które są, bo właściwie walczymy na radiu, to je można zniszczyć w pewnym momencie, że one już nie będą taką właściwie osłoną, tylko to wszystko padnie i ta platforma to będzie tylko radio. No ale jest ciężko, jeszcze trochę, trochę przycina. Aj. Niepotrzebnie wyskoczyłem.
That was a lucky shot.
Trochę FUT Champions takie w, w FIFA. <laughs> Niby dobrze idzie, ale w pewnym momencie to po prostu y, fatalnie. Trochę odbity, trochę gdzieś tam wyleciał. Dobra, jest fajnie, jakoś się to udało. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Aj! Bardzo trudna postać, bardzo szybka jest. No ale obrażenia, obrażenia, nie powiem, są... były podobne. Jestem zadowolony z tego, no, no zgrzankuję. Zgrzankuję go, on też mnie tutaj zgrzankował. No dobry mecz był. Szkoda, że, szkoda, że nie chciał rewanżu. Na pewno długi, intensywny meczyk B O jeden, więc jestem zadowolony z siebie, <laughs> ponieważ nie jestem mocny w takie tytuły właśnie bijatyki. No dobra, to sobie jeszcze jedno właśnie, to też widzicie, że jest rekomendowane dwa na dwa. Jeszcze można kooperację przeciwko na S I, każdy na każdego. Hmm.
A to później. To później. Jak chcecie, jak, jak chcecie każdy na każdego, to, to dajcie znać. To, to sobie pogramy.
I would die for the common good.
Jest też ciekawa mapa. No niestety, super dostałem początek. Od razu na twarz. Bardzo mi się właśnie podoba w Wonder Woman to, że ona może, może odbijać tych zawod- przeciwników tarczą. Albo także mieczem. To, to mi się w niej podoba, że ona tak jest przez to mocna, ale właśnie nie aż tak mocna, żeby, żeby
Stronger than ever.
uniknąć spadku. Natomiast tak, to jeszcze nic nie jest stracone, właśnie o tym mówię dokładnie. Okej, on po prostu sobie spadł, ja go chciałem dobić, niestety mi się nie udało. Jakaś, jakąś gwiazdkę mam cały czas, natomiast nie wiem, o co w tym chodzi. Dwa na dwa do dwóch w punktach.
Well, that was an improbable little tournament entry.
Wow, ale mnie wyrzuciło, ale dobra, jest punkt, punkt meczowy. No dobra, panowie, trzeba to, trzeba to wygrać.
Need to remember that one for the future.
Dobrze, udało się. Uff. Uhuhu, no dobra, okej. Wow, to nie spodziewałem się, nie spodziewałem się tego meczu, że będzie aż tak ciężki. Trochę mnie wyrzuciło z ringu, natomiast natomiast jest okej.
Only love can truly save the world.
Obrażenia, wow, okej, największe, mimo tego, że miałem tylko jeden, mimo tylko, że miałem jeden knockout, ta dziewczyna, ta, ta granat miała trzy aż, natomiast jest okej. Ale trochę się wciągnęliśmy w to B O trzy. Okej, spoko, zagramy sobie B O trzy.
My mother told me that fighting does not make you a hero.
Może uda się, może uda się wygrać. Ja tu widzę potencjał, że przeciwnicy są na, na poziomie podobnym, tak więc mam nadzieję, że, że wszystko się uda. Oni też nie zmieniają postaci. Zresztą to też się śmieszne, nie? Że taka Wonder Woman bije blaszaka, to jest na pewno <laughs> śmieszna sprawa. Takie rzeczy tylko w grach albo filmach. Na pewno w rzeczywistości to by ręka zabolała i to nie raz. Dobrze, udało się go zatrzymać. Natomiast dobre duo, dobre duo stanowimy, no dobra, może nie jakieś takie nie super, natomiast
I must admit, that was pretty good.
oj, żeby teraz uważać.
Jest dwa do jednego dla nas, więc jeszcze nie jest źle. Ja trochę misuję. No i właśnie, wyleciałem. Natomiast okej, dobra, bo mi się to wszystko zrestartuje, więc nie będą mnie aż tak mocno obijali. Dobrze, ależ to było kopnięcie potężne. Ej, dajcie wygrać. No, aj, dobrze, udało się. Wow, dobra, nice. Mamy to. Brawo. Wow, ej, dobra, dwa zero było trójka. Ja jestem zadowolony. Ja jestem zadowolony.
I want all the world to be safe and at peace.
Dużo obrażeń, czterysta czterdzieści trzy, wow, okej, to, tego się nie spodziewałem. Dwa nokauty, no to był super mecz w moim wykonaniu, w wykonaniu właśnie mojego teammate'a też był naprawdę super, dużo obrażeń, dużo, dużo nokautów miał. No dobra, więc tak po prostu wyglądało Multiversus. Tak jak mówię, bardzo śmieszna gra, jak chcecie, żebym jeszcze, żebym jeszcze coś tam z niej nagrywał, no to piszcie śmiało w komentarzach. Tak, wyraźcie swoją opinię na, na, te, na ten temat. Ja się dobrze bawiłem, trochę się udało wygrać, trochę się udało przegrać. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia w następnych odcinkach i pa pa.